Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami niezwykle Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami niezwykle serdecznie w trzecim sezonie Drogi do Chwały. Kariera Arminii Bielefeld wchodzi w tym momencie na wyższy poziom, a to dlatego, że awansowaliśmy do Bundesligi, tak bardzo na to czekaliśmy i mamy to, drodzy państwo. A zatem nasze poczynania w Bundeslidze rozpoczynamy oczywiście od wykupu tego piłkarza, którego wykupić mieliśmy już kilka chwil wcześniej. Mianowicie Joshua Wilson-Esbrand, nasz lewy obrońca, który okazał się być prawdziwym strzałem w dziesiątkę w tym minionym sezonie. Jego wartość to już 5,5 miliona euro. Umówmy się, ten zawodnik nie przebije się do wyjściowego składu Manchesteru City. U nas natomiast może się jak najbardziej odnaleźć. 5,5 miliona wartości, a wykup wynoszący 3 miliony. To jest promocja pod każdym możliwym względem, więc tak, zgadzamy się na zapłatę dokładnie takiej kwoty. Wiemy oczywiście, że jego tygodniówka ze względu na jego standardy z Manchesteru może być bardzo wysoka, ale spróbujemy zaproponować coś rzędu 25 tysięcy euro i duża premia, żeby się nie oburzył. Chcę od razu podpisać pięcioletni kontrakt. On też sam do nas mówił, że jest bardzo zadowolony z czasu, który spędził w naszej drużynie, więc mam nadzieję, że faktycznie tak będzie. Chcę niemniej zachować klauzulę odstępnego 13 milionów. W porządku, rozumiem to w pełni. I teraz aspekt finansowy. No i właśnie, zastanawiam się, w sumie wiecie co, nie, te 25 to będzie zbyt duże ryzyko. Trudno, trzeba mu dać tutaj 30 i zobaczymy, czy będzie nas stać na przykład na 200 tysięcy, na 100 tysięcy może euro. Dajmy sobie 100 euro, 100 tysięcy euro tutaj bonusu za podpis i teraz jeszcze za zachowanie czystych kont 10 dajmy też taką premię. Czy on się oburzy? Czy uzna taką ofertę w ogóle za akceptowalną? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak, bo bardzo chcę tego piłkarza podpisać, więc teraz uwaga, czy oni nie zerwą negocjacji? Nie zerwali negocjacji, to jest dla nas dobry komunikat. Mają wysokie wymagania finansowe, to jest dla nas nieco gorszy komunikat, ale oczywistym jest, że my musimy te wymagania finansowe nieco dostosować wobec aktualnie panujących realiów w Bundeslidze, więc no płacąc też za niego taką małą kwotę, możemy sobie trochę więcej pozwolić na oddanie mu w tygodniówce tak jakby tej opłaty za transfer. Zobaczymy, co powie na taką propozycję. Nie zgadzają się na... No powiem tak, jeżeli zrobimy z tego 35, to wtedy jak najbardziej możemy działać. 35 tysięcy euro tygodniowo i niech będzie tutaj 300 tysięcy euro bonusu za podpis. No nie, no tutaj już zaczyna im się trochę kurczyć cierpliwość, są już trochę rozgoryczeni. Wydaje mi się, że ta pensja jest tutaj po prostu nie do ruszenia.
37 tysięcy euro to jest duża, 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 duża pensja, ale dobrze. Ostatnia nasza propozycja. 37 500. To jest, wydaje mi się, raczej z kategorii tych wyższych niż niższych tygodniówka. Więc zaraz byśmy też zweryfikowali, jak wygląda to dokładnie, jeżeli chodzi o te tygodniówki u innych zawodników. Trzeba mieć jednak w pamięci, że opłata za ten transfer wyniosła nas zaledwie 3 miliony euro, więc faktycznie, tak jak mówiłem, opłata nieco większej tygodniówki w przypadku tego piłkarza jest bardziej uzasadniona, niż gdybyśmy mieli po prostu za jakiegoś randoma dać tam 10 milionów euro i jeszcze do tego dorzucić 39-37 tysięcy euro tygodniówki. W każdym razie Joshua Wilson Esbrand, tak jak mówiłem wam wcześniej, zostaje przez nas wykupiony. To dokładnie ten zawodnik zrobił na mnie najlepsze wrażenie spośród tych wszystkich wypożyczanych. A my przeszliśmy nieprawdopodobnie długą drogę od trzeciej ligi niemieckiej, od Meisterschaft Dritte Liga do Zweite Bundesliga i teraz w końcu do tej najważniejszej, głównej klasy rozgrywkowej w Niemczech. Joshua Wilson Esbrand, ten transfer oceniony tutaj przez asystenta na wyśmienity. Ja też się zgadzam, że to był naprawdę dobry ruch transferowy i cieszę się, że ten piłkarz jest już w końcu naszym zawodnikiem. A teraz bardzo ważny aspekt co do tych wynagrodzeń. Musimy tutaj zrobić szybki research, jeżeli chodzi właśnie o Bundesligę, by móc w jakiś sposób dostosować to wynagrodzenie. Jak to wygląda w przypadku Bochum, jeżeli chodzi o tych... Bochum to w ogóle chyba nie jest najlepszym przykładem, bo mają tutaj te overale jednak zdecydowanie niższe, ale taki Stuttgart to już jest nieco lepsza opcja. No tu jest bardzo różnie w sumie. Jest ktoś, kto zarabia i 40, jest ktoś, kto zarabia 33, ktoś, kto zarabia 28. Myślę, że mimo wszystko to wynagrodzenie Joshua Wilsona Esbranda jest nieco wysokie i to trzeba sobie zdroworozsądkowo powiedzieć, że raczej powinniśmy celować w te okolice 30-25 tysięcy, jeżeli chodzi o podwyższenie wynagrodzeń u naszych piłkarzy, ale tak jak mówię, w jego przypadku jest to nieco inna historia. Jeżeli chodzi o innych piłkarzy, którzy są do nas wypożyczeni, to raczej nie będziemy tutaj w tym momencie decydować się na wykup żadnego z nich. Nie będziemy zatem wykupować w tym momencie Luisa Skelly'ego, nawet jeżeli, no ile mielibyśmy tam za niego zapłacić? 4 miliony, więc nie. Zeroliego, mamy tutaj w ogóle coś dogadane, mamy 3600, więc też raczej basta. No zdecydowanie to właśnie wspomniany wcześniej Joshua Wilson Esbrand był tym piłkarzem, który się najfajniej rozwinął. Pytanie brzmi, czy oni w ogóle cofną nam tych zawodników z wypożyczenia, czy też nie. Zaraz zobaczymy. W każdym razie oficjalnie symulujemy ten pierwszy bardzo ważny dzień. W tym momencie skończyły się dla nas te możliwości wypożyczenia danych piłkarzy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o aktualną sytuację kadrową. Jeżeli jakiś zawodnik w naszej drużynie miałby teraz uruchomić swój dynamiczny potencjał, to dokładnie to zobaczymy i drodzy widzowie, wydaje mi się, że chyba nasz nieprawdopodobny, no kosmita, umówmy się, Moises Sahi chyba ten dynamiczny potencjał uruchomił.
24 tygodnie, jeżeli chodzi o Arona Kaufmana, który rozwinął się na 71 punktów overalla już. Vigo Gebel ma tych punktów overalla 69 i 12 tygodni. Joel Grodowski, o, może i u Grodowskiego coś tutaj się też ruszy, fajnie by było. Bartek Kapustka, Bartosz ma 17 tygodni do kolejnego progresu. Paul Jega, wrócił do nas Paul Jegar z wypożyczenia i no pokładaliśmy ogromne nadzieje w Jägerze, ale wygląda na to, że raczej nie będzie to piłkarz, z którym powinniśmy tutaj wiązać jakąś wielką przyszłość. Natomiast Miles Lewis-Skelly nie został cofnięty przez Arsenal, tak samo jak Kevin Zeroli nie został cofnięty przez Milan. To jest dla nas akurat wyśmienita informacja. Franz Kracyś, 74 lada moment, Torir Helgason byliśmy tutaj, Lukas Künze, Sidney Rebiger wracający z wypożyczenia, naprawdę mówiąc, wolę chyba dawać szansę gry Rebigerowi niż Jägerowi, patrząc na to, gdzie ten sufit Jägera jest, a gdzie jest sufit Rebigera. A zatem Christopher Lanert, kurczę, podręcznikowy zmiennik, naprawdę. Arkadiusz Pyrka, chłop ma już 75 punktów overalla, a on mówi cały czas daj mi jeszcze, ja jeszcze, ja chcę jeszcze. Tim Oberdorf, 29-letni zawodnik, osiągając 73 punkty overalla, tym samym osiągnął teoretycznie swój szczyt możliwości, ale to jest akurat dla nas dobra informacja. Jako wolny zawodnik, nie wiem, czy o tym pamiętaliście, podpisany Guilherme Ramos dołącza teraz do naszej drużyny. Maksymilian Gryser, 71 punktów overalla u naszego młodziutkiego kapitana, który no już taki młodziutki aż tak nie jest, w sensie no ma 24 lata, to nadal jest młody człowiek, ale jakby wiecie, no nie mówimy już o nim w kategorii 20-latka, który przywdziewa opaskę kapitańską. Jesus Montenegro, no miał być tutaj kimś więcej w tej drużynie, ale życie napisało zupełnie inny scenariusz. Artem Zalocha wrócił do nas z wypożyczenia, rozwinięty na 65 punktów overalla. Wrócił także Jonas Kersken i tu już powiedzieliśmy, że w przypadku tego zawodnika definitywnie decydujemy się na sprzedaż. I właśnie, zaraz co do transferów, to zdecyduję się na te najciekawsze transfery, czyli cofnięcia z wypożyczeń niektórych z piłkarzy. Ale zanim to, mamy informację o zwiększeniu budżetu transferowego, o tym, że Stępień opuścił klub, że Wróbel opuścił klub, że Bom opuścił klub, że Łuczak udał się na wypożyczenie, że Kaczmarek opuścił klub, że Mikołajczyk opuścił klub i że Duda opuścił klub. I że dołączył do nas Guilherme Ramos. No, więc tak, to teraz przechodzimy sobie do zespołu, przechodzimy sobie do pozycji bramkarza i w przypadku pozycji bramkarza, jeżeli chodzi o Kerskena, dodajemy go na listę transferową. Jeżeli chodzi o Al-Najeba, no przepraszam, dodajemy go także na listę transferową. Zalochę wykazuje cały czas wielki potencjał, więc sobie wypożyczymy. Natomiast Telmo Ribeiro nie ma co już zwlekać.
Cofamy go z wypożyczenia i to będzie piłkarz, który w tym sezonie będzie dostawał naprawdę dużo, dużo szans. Ja powiem wprost, ja widzę właśnie w nim nasz numer 1 na ten sezon. To jest moja propozycja dla was. Rami Al-Nayeb z tą siódemką, no myślę, że nie. No wybaczcie, wybaczcie wszyscy fani wielkiego talentu Al-Nayeba. I tak przez dwa sezony ta wielka historia trwała, ale wszystko co dobre kiedyś się kończy, no i tutaj się już skończyło. No i teraz obrona. No słuchajcie, jak przejdziemy sobie do naszych najwyżej wycenionych zawodników, to umówmy się, już pora zabrać Bristol City tego Nilsa Schmitza, tylko go sobie odwołać ładnie z wypożyczenia, natychmiast ruszyć z nim na negocjacje przedłużenia tego kontraktu, bo dokładnie czegoś takiego oczekujemy. Rolę mu dajemy natychmiast ważną, podpisujemy z nim kontrakt na 5 lat i nawet się nie zastanawiamy. Nasz junior musi tutaj być traktowany jak najlepiej tylko się da. No i teraz jakie by chciał on wynagrodzenie? To jest bardzo dobre pytanie. Zobaczymy, czy się zgodzi na 15 na przykład, albo 16 tysięcy, niech będzie 16 tysięcy euro. Zgadza się Schmitz na 16 tysięcy euro, a zatem otrzymał on numer 14. Jak na środkowego obrońcę jest to dosyć, powiedziałbym, enigmatyczny numer. Ja niemniej wolałbym mu oddać piąteczkę, którą tutaj sobie przywłaszczył Guilherme Ramos, wskakujący do nas na zasadzie wolnego transferu. Mimo wszystko, Guilherme, u ciebie bym bardziej widział na przykład, nie wiem, jakieś 27 albo coś takiego może być. W każdym razie Nils Schmitz, drodzy Państwo, to jest mój plan na nasz blok defensywny. Od tego zawodnika zaczynamy budowanie naszej obrony i jeżeli chodzi o środkowych obrońców, trzeba będzie tutaj dokonać sztywnej selekcji pod niektórymi względami. Dołączył do nas Guilherme Ramos, jakby na zasadzie wolnego transferu uważam, że to jest bardzo fajna opcja, tak czy siak pod kątem po prostu szerokości tej kadry, tym bardziej, że chcemy trochę powalczyć na wielu różnych frontach w tym sezonie, nie będę ukrywał. Jeżeli chodzi o kontrakty, myślę, że wypadałoby przedłużyć także kontrakt z Joronenem, 33-letni bramkarz, ciekawe tylko, czy on się zgodzi, on chce być nadal kluczowy, kurczę, to może być trochę problem, ale no mimo wszystko jest w tym momencie najwyżej ocenionym bramkarzem. Przedłużmy z nim kontrakt o 2 lata, on się na to dokładnie zgadza. Zignorujmy sobie tę klauzulę odstępnego, usuńmy premię i możemy teraz mu zaproponować taki kontrakt. On chce 16, ja powiem, że 16 to jest za dużo, mogę ci zaproponować 15, on się na to zgadza i kontrakt z Joronenem przedłużony. Kolejny zawodnik, z którym ten kontrakt byśmy chcieli sobie przedłużyć, to w sumie jest Oberdorf. No myślę, że z Oberdorfem mimo wszystko warto byłoby tę umowę też w jakiś sposób przedłużyć, bo to jest nasz drugi najwyżej oceniony środkowy obrońca. Jakby tak zdroworozsądkowo na to wszystko popatrzeć. W porządku. Dobra, idziemy dalej, po pozycjach, żeby tutaj ładnie sobie ten skład podsumować. A zatem na bramce, wbrew overallowi, nie będzie grał Jesse Joronen, a Telmo Ribeiro. Na lewej obronie Joshua Wilson-Esbrand. Środek obrony to będzie oczywiście Nils Schmitz.
I overallowo wypadałby Oberdorf. Jak u Grossera wygląda sprawa rozwojowa? 11 tygodni, ale wydaje mi się, że u niego ten progres będzie zdecydowanie wolniejszy niż chociażby właśnie u Nilsa Schmitza. Schmitz, jak u ciebie wygląda ten progres? To wygląda u ciebie tak, że masz tutaj 22 tygodnie, więc tutaj też będzie się działo, jeżeli chodzi o ten twój rozwój. Zobaczymy. No masz cały czas ten potencjał, by stać się wyjątkowym oczywiście. Dalej patrząc na piłkarzy wypożyczonych, mam nadzieję, że oni będą się też pięknie rozwijać. Shrek, Rabiger, środek pola jest obstawiony. Jest tutaj naszym podstawowym zawodnikiem, to jest Torir Helgason oraz Franz Kratzig. Na środku, na zmianę jest obecny Zidna Shrek, Lukas Künze oraz sam Shrek. I wiecie co, wydaje mi się, że to też niestety jest koniec kolejnej pięknej historii w naszej drużynie. Żegnamy sama Shreka z naszym zespołem. Jäger, zastanawiam się, co robić z tym Jägerem, szczerze mówiąc. To jest coś gdzieś tam mi z tyłu głowy mi ten Jäger ciąży. Przechodzimy do aspektu ofensywnego i tutaj na lewej stronie Joel Grodowski. Niektórzy z was uważali, że w ostatnim sezonie Joel Grodowski trochę nie dojeżdżał i że z bólem serca rozważacie jednak sprowadzenie tutaj kogoś, kto byłby piłkarzem nieco bardziej odpowiadającym standardom bundesligowym, żeby przygotować się na taką bombę transferową i sfinansować właśnie dołączenie do naszej drużyny tego piłkarza. No dobrze, mimo wszystko najpierw trzeba zrewidować te kontrakty. Nils Schmitz na 16 tysięcy. Czy my z Pyrką właśnie przedłużyliśmy ten kontrakt, czy nie przedłużyliśmy? Nie przedłużyliśmy kontraktu z Arkadiuszem Pyrką, więc zaczniemy od 22 tysięcy, skończymy na maksymalnie 30, zaczniemy od 20 w ogóle. Zgadza się na 24 tysiące euro wynagrodzenia. Torir Helgason chce z nim też ten kontrakt przedłużyć, u niego zaczniemy także od 20, skończymy na 30, zobaczymy, na co się nam uda dogadać, 26. Franz Kracyś 18, szczerze mówiąc wydaje mi się, że to jest całkiem niezła propozycja, którą tutaj ma już w tym momencie na stole Franz Kracyś, ale no niech będzie, złożymy mu kontrofertę, 19,5 na takie przedłużenie się zdecydował. Aaron Kaufman tu jest odpowiednio, Telmo Ribeiro, u tego piłkarza trzeba ten kontrakt przedłużyć oczywiście, więc zaczniemy od 8,5, przedłuża ten kontrakt, fantastycznie. Bartek Kapustka też ma dobrą tygodniówkę i kontrakt. Klauzulę ma chyba zbyt niską, tak mi się teraz wydaje, jak patrzę na to tak zdroworozsądkowo. Ale może i nie, sam nie wiem. No w każdym razie, dobrze, zaczniemy od 18. On chce odstępne teraz, okej, w porządku, dobra, na coś takiego się możemy zgodzić u Bartka Kapustki. Kolejny piłkarz, czy jest tutaj ktoś, kto jakoś mocno odstaje, czy jest tutaj jakiś zawodnik, który ma rażąco niskie wynagrodzenie względem swoich umiejętności? Myślę, że u tego Rebirgera, no niech będzie, no niech będzie, niech dostanie to przedłużenie. 16 tysięcy euro sobie chciał wynegocjować, więc w porządku.
Maksymilian Grysser, tu się jeszcze zastanawiam. Artem Zalocha jako zawodnik, który jest tutaj mimo wszystko na wypożyczenie. Dobra, to niech będzie, to będzie jakiś klub łatwiej miał, żeby mu pokryć to wypożyczenie. Zastanawia mnie Julian Kania, ponieważ mam jedną też ciekawą opcję na pozycję zmiennika na ataku. Ale to zaraz wam pokażę. Przejdźmy sobie najpierw do wyszukiwania zawodników, bo czytałem komentarze i widziałem, że już tam składaliście jakieś propozycje i jedna, która się pojawiła, to był Duranville z Borussii Dortmund, który by się... O kurde, odszedł już z Borussii Dortmund, ma w tym momencie, jest to zawodnik Bayeru Leverkusen i prawdę mówiąc wydaje mi się, że może być on poza naszym zasięgiem. Jakby fajnie, idealnie się wpasowuje w ten nasz target, o którym mówiliśmy, że chcielibyśmy teraz zaatakować takich piłkarzy, ale mogą być ogromne ciężary. Jest tutaj cały czas Jobe Bellingham, o którym wspominaliśmy, że też widzielibyśmy transfer tego piłkarza i może to jest moment, w którym z kolei Bartek Kapustka powinien zmienić swoją rolę na bardziej rezerwowego i powinniśmy Jobe'a Bellinghama wrzucić sobie na pozycję środkowego pomocnika ofensywnego. Jest także Isak Bergman Johannesson, nad którym to się zastanawialiśmy. Ludowit Reis z HSV, który też awansował do Bundesligi. Rocco Wade to jest piłkarz, nad którym na pozycji skrzydłowego się zastanawialiśmy również. A co do opcji zmiennika, zastanawiałem się nad Dawidem Kownackim, prawdę mówiąc. Zastanawiałem się, czy Dawid Kownacki w ogóle byłby zainteresowany tutaj byciem zmiennikiem, więc zobaczymy, co na taką propozycję luźniutką powie ten klub. No dobra, więc jak patrzę na tego Duranville'a, no to raz, on gra też w takiej drużynie, no nie, no przepraszam, ale Duranville jest poza naszym zasięgiem, poza zasięgiem Beniaminka, który miałby wykupić jedną z większych gwiazd jednego z najlepszych klubów. Natomiast Jobe Bellingham, wiecie co? Patrzę na tego Jobe'a Bellinghama i zaczynam coraz częściej, coraz bardziej myśleć, ej, robimy to. Patrzę na niego i myślę sobie, to jest właśnie ten transfer, który... Dlaczego ja dałem nie oferuj mniej niż 22 miliony? To nam się już budżet tak skurczył? O kurde, wygląda na to, że tak. To możemy się niekoniecznie dogadać z klubem Jobe'a Bellinghama w takim wypadku. Ale spokojnie, mamy otrzymaną ofertę za Moise Sachiego, ale my już jesteśmy na to przygotowani, bo my kontrakt z Moise Sachim zawczasu sobie przedłużyliśmy, więc byliśmy na to wszystko przygotowani. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do zarządzania naszym zespołem i w przypadku zarządzania zespołem musimy dokonać jednej, w sumie kilku bardzo ważnych zmian. Mianowicie Telmo Ribeiro wskoczy na pozycję bramkarza, natomiast jeżeli chodzi o nasz blok defensywny, No chyba ofiarą padnie Maksymilian Gryser w takim wypadku. Oberdorf jako ten dający tutaj sporo doświadczenia w naszej defensywie. On będzie tym zawodnikiem, który będzie stanowił o sile naszego składu. Tutaj będzie Kaufmann, tu Grodowski, Luis Skelly, Zeroli, Kynce, Joronen. No tu się wszystko w tym momencie zgadza. Dokładnie tak jak powinno to wyglądać, to wygląda. No mamy dużo tych środkowych obrońców i niestety, kurczę, Maksymilian Gryser trochę odstaje od reszty, tak będąc brutalnie szczerym. Naprawdę. Znaczy odstaje. Jest na bardzo podobnym poziomie, co zbyt wielu zawodników w naszej drużynie. Zapiszmy na razie zmiany w tej drużynie tak, jak one wyglądają w tym momencie. Kto opaskę kapitańską powinien dzierżyć po Gryserze? Zastanawiam się, patrzę po tych zawodnikach i zastanawiam się, czy nie powinien to być Joel Grodowski. Słuchajcie, tylko że Joel Grodowski też jest kolejnym piłkarzem, który został przez nas wytypowany jako ten do zmiany. No myślę, że zaczynam się zastanawiać, czy nie powinien to być może i Moises Sahi. Dołączył do nas, jest też z nami przez tę całą historię. To jest taki talizman tej naszej serii i rozwijamy tego zawodnika zdecydowanie powyżej jego oczekiwań, więc tak, niech będzie. To on przejmie rolę kapitana. A my mamy informacje dotyczące zainteresowania Kostulakisem. Przejdziemy sobie teraz do centrali i zobaczymy, co dalej się wydarzy, czy ktoś się zgłosi po jakiegoś z naszych zawodników, bo tutaj też na to liczyliśmy, więc otrzymaliśmy ofertę za Nilsa Schmitza, ale tutaj też po raz kolejny jesteśmy na to przygotowani. Dopiero co ten kontrakt był z Nilsem Schmitzem przedłużony i ja jestem w stanie się przygotować na sprzedaż tego piłkarza, ale nie w tym momencie. Na to jest jeszcze za wcześnie. Mamy propozycję wymiany Jonasa Kerskena. To jest coś, na co kompletnie nie chcemy się zgodzić. Interesuje nas tylko money, money, gotówka, cash. Artem Zalocha do Başakşehiru. Kurczę, to tam już jest przecież od nas wypożyczony wróbel. To w sumie jakby jeszcze polecieć z Zalochą w tym samym kierunku, to mielibyśmy fajnie obsadzonych, wypożyczonych piłkarzy w tamtą stronę. Dobrze, czy my mamy jakieś informacje co do tych naszych złożonych ofert? Cały czas są w toku i jedna, i druga. Powiem wam, że tego Joba Bellinghama to mam wrażenie, że się nam nie uda sfinalizować. Sam Shrek. Ej, to jest niezła oferta to, co oni tutaj złożyli. Zobaczymy, czy się zgodzą na półtora bańki na przykład za tego Shreka. Chociaż to jest zawodnik, który jest w ogóle przez nas wystawiony na listę transferową, więc trzeba brać trochę dystans na to, jaka jest jego wycena. Ale dali 1 400 000 i ja jestem z tego powodu naprawdę zadowolony. Darmstadt chciałoby też potencjalnie wypożyczyć Artema Zalochę. Czy to jest kierunek, w którym ten zawodnik by się bardzo rozwijał i czy by dużo grał? Nie wiem. Wiem, że wyrażono zainteresowanie Al-Najebem. Aha, czyli on ma klauzulę. A, dobra, ale za klauzulę taką to proszę bardzo. Rami Al-Najeb może być jak najbardziej wykupiony. To jest z powodzeniem. Możemy tego zawodnika sprzedać. A teraz oferty kolejne. Mamy jakieś nowinki. Mamy dogadany transfer Jonasa Kerskena za 1 000 000. Czy to jest odpowiednie jego wycenie?
Kurczę, nie wiem, tak mi zasugerował asystent, więc zgodzimy się na to. Takie pieniążki tak czy siak się nam przydadzą, tym bardziej, że cały czas czekamy na te wytyczne dotyczące transferu Kownackiego. Jobe Bellingham, negocjacje tutaj się nie udały, zakończyły się fiaskiem, natomiast w przypadku Kownasia 2400. Słuchajcie, to jest za dużo. 2400 to jest za dużo. Ja uważam, że moglibyśmy tutaj z Kownasiem dokonać wymianę zawodnika napastnika za napastnika. Dajemy wam Juliana Kanie i oprócz Juliana Kani dajemy wam pół miliona i wtedy powinniśmy być super, super ładnie zadowoleni, więc to jest moja propozycja. Oni nie chcą Juliana Kani, chcą 2,5 miliona, to jest duża kwota jak za piłkarza, któremu gdzieś tam się kontrakt kończy, który gdzieś tam nie do końca jest pierwszym wyborem Werderu Brema, więc 200 chcą, no ja powiem twardo, ja będę twardo obstawał przy swoim, ja dam tutaj 2 miliony i zastosuję Hankę taktyki, tak, zastosuję taktykę Hanki, czyli dam 2 miliony i 1 euro. Oj, i kurde, to jest jednak 300 IQ taktyka, to zadziałało. Kownacki dogadany. Jako potencjalny zmiennik myślę, że to zrobiłoby różnicę w naszym zespole. A co za tym idzie, możemy Juliana Kanie pożegnać z naszej drużyny, możemy go sprzedać. On jest i tak czy siak niezadowolony z kontraktu u nas. My natomiast będziemy mieli tutaj pełne pole do dyskusji, jeżeli chodzi o negocjacje ewentualne kontraktów tego piłkarza. Dobrze, przesymulujemy kilka dni i mamy pierwsze transfery. Sam Schreck opuszcza Arminię Bielefeld na rzecz Çaykur Rizespor, tureckiego klubu, za 1 450 000. To jest bardzo dobra kwota, jaką udało się nam za tego piłkarza wynegocjować. W takim wypadku, skoro tego piłkarza sprzedaliśmy, to możemy też sobie wynegocjować transfer Dawida Kownackiego. Zaakceptujemy dwuletnie wypożyczenie z takim podziałem pensji z Başakşehirem. Patrząc na pensję Artema Zalochy, absolutnie tak. Ja celowo te pensje wydzieliłem w taki sposób, żeby był łatwy do opchnięcia do różnych klubów. Więc zobaczymy, teraz to już jego decyzja, czy woli grać w Darmstadt, czy woli grać w Başakşehirze. A zatem teraz z otrzymanych ofert mamy propozycję tutaj za Kownasia, więc lecimy negocjować taką ofertę z Dawidem Kownackim. A zatem rola, no musisz mieć, przyjacielu, jednak świadomość, gdzie dołączasz. To będzie rola rotacyjna. On chce być ważny. Wiecie co, wydaje mi się, że może to doprowadzić do jakiegoś konfliktu z Dawidem Kownackim, bo raczej ważny to on tutaj nie będzie, ale No przynajmniej nie rzucił kluczowego, prawda? Klauzuli brak, akceptujemy i teraz wynagrodzenie. Zobaczymy. Zastanawiam się, czy ten transfer nadal ma sens, czy nie. Jeżeli by się nam udało mimo wszystko sfinansować sprzedaż Juliana Kani, to wtedy jak najbardziej. Zatem proponujemy taką kontrofertę pod kątem tygodniówki dla Dawida Kownackiego. On nie chce zejść poniżej tych 23 tysięcy euro tygodniowo, no to jest duża propozycja, to jest wysoka oferta dla takiego piłkarza, więc 19 500 to jest moja kontroferta. Wiecie co? Zaczynam coraz bardziej myśleć, że może to nie ma sensu. 20 tysięcy euro dla Dawida Kownackiego, no to dobrze, że powiedziałem, że zaczynam myśleć, że to nie ma sensu, bo właśnie sfinalizowaliśmy ten transfer. Dawid Kownacki dołącza do Arminii Bielefeld po Joshua Wilsonie Esbrandzie z Manchesteru City. Ten zamienia Werder Brema na Arminię Bielefeld, która wróciła do Bundesligi, chociaż ma tutaj pełnić oczywiście rolę zmiennika. No dobrze, to w takim wypadku trzeba teraz ładnie się wzmocnić, bo ja prawdę mówiąc, jak patrzę na tego Bellinghama, ja bym go chyba atakował. Ja bym go chyba atakował, bo uważam, że Liga Niemiecka to jest dobry, dobry rejon do rozwoju dla Bellinghamów. Brat tam jego był, raczej nie powinien narzekać, więc wiecie. Mamy kolejną sprzedaż, tym razem jest to Jonas Kersken, kolejny OG zawodnik Arminii, który odchodzi do Sheffield Wednesday za milion. To też jest bardzo dobra kwota transferu, którą udało się nam wynegocjować. Mamy kolejne propozycje, wyrażono zainteresowanie Al-Najebem, czy Al-Najeb został teraz sprzedany? Nie, został wypożyczony Artem Zalocha do Darmstadt na 2 lata. W porządku. A zatem, drodzy widzowie, symulujemy jeszcze te kilka dni i czy sfinalizujemy już ten transfer? Tak jest! Żegnamy mikrolegendę tej serii. Jest nią Rami Ale Najeb, który opuszcza nasz klub na rzecz Sounders. 1 600 000, czyli klauzula aktywowana za tego zawodnika. Ja nie uważam, żeby to były nieudolne negocjacje, ale nie wiem, dlaczego tak bardzo jest tutaj porażony zarząd, ale niech będzie. Ja uważam, że wręcz przeciwnie, to była naprawdę sensowna propozycja. Tak samo sensowną propozycję otrzymaliśmy teraz za Juliana Kanie. Jeżeli my od Queen's Park będziemy w stanie jeszcze tutaj wyrwać większą kwotę niż zapłaciliśmy za Kownasia, to myślę, że to będzie mimo wszystko dla nas naprawdę dobry deal. Więc teraz zatrzymujemy symulację, ponieważ wpadło nam tutaj pierdyliard ofert. Odzywa się do nas Gyamfi. Mamy propozycję, a raczej możliwość zmienić rolę Bartkowi Kapustce na tutaj tego rozgrywającego, co też robimy.
Wśród ofert. Zobaczymy. Uuu. Mamy propozycję za Bartka Kapustkę 4 miliony 800. Zobaczymy, co na to powie turecki klub. Natomiast tutaj z Queen's Park Rangers, słuchajcie, no musimy to zrobić. Ja muszę dobić tutaj z tą kontrofertą dla Queen's Park do... Robimy 2200. Co oni powiedzą na 2200? Zgodzili się na 2200. Ja pierdzielę. Czyli sprzedajemy Juliana Kanie za więcej niż kupiliśmy sobie w to miejsce Dawida Kownackiego. No i elegancko.